Siemaneczko YouTube, siemaneczko widzowie, witam Was w kolejnym vlogu treningowym na kanale Być jak Herkules. Jesteśmy w naszym studiu treningowym. Z tyłu pani Herkules Dobrusia wykonuje sobie przysiady. Jest z nami również nasz pies Bokser. Możecie wierzyć lub nie, ale on siedzi zawinięty w tym rulonie. Jest kolega Hobbit Szkielet. Dzień dobry. Dokładnie tak. I dzisiaj będzie kolejny treningowy vlog, czyli będę pokazywał Wam mój kolejny dzień treningowy. Dzisiaj full body workout, ale z naciskiem na martwy ciąg, także będzie fajnie. I dzisiaj też oprócz treningu będę pokazywał mój dzień jedzenia, także będzie ćwiczenie, jedzenie, ćwiczenie, jedzenie. Gdzieś w międzyczasie możesz kliknąć łapkę w górę i komentarz, będzie fajnie. I subskrypcję oczywiście z dzwoneczkiem. I tak, pokazuję mój kolejny dzień treningowy, full body z naciskiem na martwy ciąg. I dzień jedzenia na diecie roślinnej, tym razem bez użycia odżywki białkowej, bo czekam na paczkę z suplementami ze sklepu Siła Roślin. Przy okazji wspomnę, kod rabatowy na Siła Roślin minus 10%, Zarzycki 10. Także łapcie kod i korzystajcie z tego. No i cóż, ja jestem już wyrolowany, porozciągany i zabieramy się za ćwiczenia rozgrzewkowe, także zabieram Was w wir moich ćwiczeń rozgrzewkowych, a potem lecimy z pierwszym posiłkiem. No i okej, witam Was w małym okienku. Lecimy sobie z opisem, co robiłem na treningu. Zaczynamy od rozgrzewki. W rozgrzewce odpalam sobie mięśnie brzucha, mięśnie core, stabilizację. Zaczynam sobie od deadbugu z piłką gimnastyczną oraz z gumą na stopach. Aktywuje mi to mięśnie brzucha, core i koordynację ruchową, dzięki czemu potem martwy ciąg będzie wychodził lepiej. Naprzemiennie z deadbugiem robię sobie side planki, czyli podpory boczne, deskę bokiem na obie strony po 20-30 sekund, tak między tym deadbugiem. Dwie serie deadbugów i dwie serie planków bokiem w każdej wersji. Następnie w ramach rozgrzewki wykonuję sobie glute bridge ze sztangą, czyli wyprosty bioder ze sztangą, które aktywują mi mięśnie pośladkowe. Robię to taką rampą ciężaru. Na początku widzicie 100 kg na 10 powtórzeń. Dodatkowo daję sobie też mini benda na kolana, żeby aktywować pośladki w tym ruchu na zewnątrz, żeby dobrze było do sumo. I robię też jedną seryjkę na każdą nogę glute bridge'ów z masą ciała jednonóż, żeby każdy pośladek odpalić w takiej wyizolowanej wersji. Jednonóż, każda noga po 10-12.
I robię jeszcze jedną seryjkę podciągań neutralnym chwytem, tak około 8 powtórzeń, żeby sobie odpalić chwyt i odpalić mięśnie na szersze grzbietu. Dla mnie podciąganie jest dosyć lekkie, potrafię wykonać nawet 20-30 powtórzeń przy dobrym dniu naraz, także nie obciąża mnie to, a dobrze rozgrzewa mi plecy. Kolejna seria rozgrzewkowa glute bridge'ów, tym razem już 130 kg, ponownie około 8 powtórzeń. Ja w tych glute bridge'ach właśnie tak wykonuję sobie przed martwym ciągiem takie 3-4 serie rampą, żeby dobrze odpalić sobie pośladek. Dzięki temu miednicę mam stabilniejszą, kręgosłup też jest stabilniejszy, a kiedyś miałem rwę kulszową, także muszę ten kręgosłup dobrze ustabilizować. I w rozgrzewce daję dużo ćwiczeń na pośladki, także glute bridge. A później, jak widzicie, po glute bridge'ach, po tej drugiej serii na 130 robię sobie clamshell, taka muszla, clamshell plank, odwodzenie mięśniami pośladkowymi na zewnątrz, każda strona po 12-15 powtórzeń. I na sam koniec najcięższa seria glute bridge'ów, 150 kg, 8 powtórzeń. I to jest ostatnia seria przed właściwymi seriami martwego ciągu. Natomiast po tej serii glute bridge'ów wykonuję sobie jeszcze jedną seryjkę Kozak Squat, czyli przysiady kozackie, przysiady do boku, które poprawiają mi mobilność w biodrach, dzięki czemu mogę komfortowo, szeroko stanąć przy martwym ciągu sumo. Tutaj wykonuję sobie tak po 8 przysiadów na każdą nogę na zmianę, po prostu żeby lekko przygotować przywodziciele.
No i siemaneczko, witam Was na blacie kuchennym. Lecimy z przygotowaniem śniadania. Jest to wersja śniadania, którą katuję bardzo często w tygodniu. Po prostu smakuje mi i bardzo szybko się przyrządza. Co jest głównymi składnikami? Macie tutaj, poza domową przyprawą do grzanego piwa, to jest na wieczór. Lecimy sobie z czym będę sobie dzisiaj jadł śniadanie. Po pierwsze chleb. Często zamiast chleba daję bułki, no ale tym razem nie mam bułek, także leci chleb. Kolejno jest jogurt sojowy, udało się dorwać na promce, także spoko. Banan, powidła śliwkowe, masło orzechowe i musli pełnoziarniste do tego miseczka. Także teraz pstrykam i będzie posiłek. Kurczę, coś za cicho, muszę zmienić rękę, bo nie umiem pstrykać lewą. No i okej, udało się. Za pstryknięciem palca, jakby ktoś się zastanawiał, dlaczego mam tutaj takie coś sinego na paznokciu, to jest od zamka. Jak robię martwy ciąg, chwytam na zamek, sztanga mi miażdży kciuka i niestety taka jest cena bycia silnym, także zmieniam rękę, żeby było estetyczniej. No i lecimy ze śniadaniem. Kanapki na słodko, jedna kanapka, masło orzechowe, banan i szczypta soli, która naprawdę tutaj robi robotę. Druga kanapka jest to kanapka, którą nazwę Fantazja. Jest taki jogurt Fantazja, gdzie jest zwykły jogurt i dodatek owoców. U mnie jest jogurt sojowy i dodatek powideł śliwkowych. Naprawdę mega to smakuje. Tutaj mamy jogurt z musli i tą resztką banana.
No i jak widzicie, za pstryknięciem palca pojawiła się również herbata, herbata z dzikiej róży. Także za umiejętności magiczne możecie dać łapkę w górę, nawet taką krzywą przyjmę. No ja zabieram się za jedzenie. Widzimy się później. Do następnego posiłku. Do śniadania oglądam sobie Szmeksego i jego nową serię na YouTubie pod tytułem Glow Up, czyli to jest taka seria, gdzie on wraca do regularnego nagrywania i przy okazji chce zadbać o swoją dietę, o swoje treningi, po prostu zadbać o siebie i przekazywać tym samym motywację i wiedzę dla innych. I ja daję dużą łapkę w górę, jeżeli chodzi o te materiały, naprawdę fajnie się ogląda, także tutaj na wizji cyk, klikamy łapę, bo fajne materiały. Tutaj jak widzicie, kawka była rano pita, a tutaj pokazuję Wam troszkę z mojej takiej zajawki poza fitnessem, czyli malowanie figurek. Weźmy sobie jednego ludka, którego malowałem sobie przez weekend. Nie wiem, na ile kamera z telefonu to chwyci, no ale jakieś tam szczegóły myślę, że zobaczycie. Figurka ze świata Warhammer AgeOfSigmar. Właściwie pierwsza figurka, którą tak w pełni maluję za użyciem nie tylko pędzla, ale również aerografu, bo dostałem na święta aerograf, także się uczę tego używać. No i tak, to jest moje takie hobby, którym się zajmuję oprócz świata fitness. Jeżeli chodzi o filmy na kanale, to jest jeden film, jak maluję Krasnala Piwosza na zamówienie i jeden film z tutorialu, jak malować orki z Warhammera 40 000, taka szybka dosyć technika. No i być może kiedyś założę Instagrama jakiegoś Herkules maluje, czy Herkules Paint, gdzie będę pokazywał swoje prace. A póki co macie taką zajaweczkę krótką do vloga, czym się zajmuję oprócz fitnessa, jeżeli chodzi fitnessu, jeżeli chodzi o takie hobby, nie? Także takie malutkie żołnierzyki. Odstawiamy go. Tam, jak widzicie, czeka więcej figurek w pudełkach do pomalowania. No i wracamy do oglądania i śniadania, wsuwania. Ok, jak widzicie, kurier mnie odwiedził w trakcie, jak sobie też jadłem śniadanie. Oczywiście kurierzy mają skilla, że zawsze jak sobie jemy śniadanie, to wiedzą, że wtedy trzeba przyjść. Dart jest bardzo ciekawy, co się tutaj znajduje. Ja trochę wiem, ale nie w pełni, nie? Także otwieramy i sprawdzamy. Za to, ziomeczku, że tak ładnie siedzisz, chociaż to, co jest w paczce, nie jest dla ciebie, to masz tutaj smaczka, aż podłogę zaśliniłeś, ale cóż, <laughs> tak to z tobą bywa, tak? Fajny pieseł, fajny. No i okej, co mamy w paczce?
To nie dla ciebie, ziomal, ale możesz ładnie siedzieć. Cyk, lecimy. Napisała do mnie firma Wege Smak. No dokładnie taka, jak tutaj widzicie na logo. Czy chcę przetestować ich nowy produkt i od razu dostałem też ich produkt, który bardzo lubię, czyli Wege Krakowska. Jest to taka kiełba na kanapki, powiedzmy, tylko w 100% vegan. Tak, ona jest bardzo spoko w smaku, ale jest nie dla ciebie. Możesz sobie tutaj powąchać, ale nie jedz tego. Będziesz grzeczny, to dostaniesz więcej. No nie jesteś grzeczny, tak? Siad. No. Później dostaniesz więcej smakołyków, tylko tak tu siedź. Wege Krakowska już kiedyś sprawdzaliśmy i mega polecamy. Bardzo fajna taka kiełba z takich wegańskich, moim zdaniem Dobrusi naprawdę topka. A ich nowy produkt, który chcemy sprawdzić, to jest Wege Oscypek. Także jestem ciekawy, z żurawiną od razu, także ciekawe. Zobaczmy tylko na makro tego, bo sam jestem ciekawy, to jest fajne, że podają te makro. Białko 27, tłuszcz 11. No i spoko, węglowodany tylko 3,8. Dart tutaj dostaje szału. A, bo ty karton chcesz. No to masz, ziomek, karton. Trzeba było od razu powiedzieć, że chcesz karton masakrować. To bym ci dał od razu. Wege Krakowska, którą znamy i bardzo polecamy. I Wege Oscypek, który też będziemy sprawdzać. Może nawet w dzisiejszym filmie zrobię taką wstawkę, gdzie sobie sprawdzamy ten produkcik. Dobra, jestem ciekawy jeszcze, co jeszcze w składzie jest, nie? Woda, białko pszenne, olej roślinny, białko sojowe, skrobia kukurydziana, żurawina też jest w składzie. No, także będzie testowane z panią Herkules dzisiaj, a to jakiś kanapeczek.
No i lecimy już z ćwiczeniem docelowym. Dzisiaj, tak jak mówiłem, dzień martwego ciągu, także główne ćwiczenie martwy ciąg w wersji sumo. Widzicie tylko kawałek tych serii wstępnych na 100 kg i od razu przechodzimy do serii roboczych. Jeżeli chodzi o dzisiaj ciężar roboczy, wedle założeń JuggernautMethod, które możecie sobie wygooglować w Google. Kto tak w ogóle mówi, Google czy Google. W każdym razie w zamierzeniu treningowym było 3 seryjki po 10 powtórzeń na około 67 chyba procent jednego powtórzenia maksymalnego. Ja sobie obniżyłem trochę moje jedno maksymalne powtórzenie, bo byłem w stanie podnieść 325 kg, jednak tak jak być może wiecie, miałem naciągnięty mięsień dwugłowy miesiąc temu i wracam sobie w miarę powoli, także zrobiłem sobie, że mój maks to jest około 300 kg, zaniżyłem sobie, no także Dzisiaj było 3 serie po 10 na ciężarze 200 kg, co stanowi około te 67% z 300, jak się nie mylę. 3 dziesiątki na 200 nie były jakoś ciężkie, spokojnie bym zrobił więcej serii czy też więcej powtórzeń, ale w głowie taki lekki strach był, że ten dwugłowy może się trochę przeciążyć, także jeszcze taki lekki strach jest i zobaczymy, jak długo on zostanie. W każdym razie 3 serie po 10 powtórzeń na 200 zaliczone, jeżeli chodzi o główne ćwiczenie. Zaraz kolejny posiłek i zobaczycie, co było dalej w treningu.
No i witam Was ponownie w kuchni. Robimy drugi posiłek, czy też w tym przypadku jest to u mnie obiad. W tle słyszycie miauczącego D'Artagniela, który już się domaga wyjścia na drugi spacer. Także zaraz z nim polecę. Dobrusia tutaj dokończy gotowanie i lecimy, co będzie. Ziemniaki już się gotują. Do tego na jedną patelnię polecę warzywa mrożone po włosku, a na drugą patelnię polecę takie burgery roślinne, które jeżeli chodzi o białeczko, tu chyba w jednej sztuce będzie napisane, czy w 100 gramach? No w sumie w jednej sztuce i w 100 gramach, bo mamy 200 gramów, czyli dwie sztuki. Mamy białeczka 17 gramów w jednej sztuce, także spoko, z warzywek wpadnie kilka gramów i z ziemniaków, także też ponownie będzie coś między 20-30 gramów białka. Także to będzie gotowane, ja lecę na spacer z psem. Siemaneczko wszystkim, Incredible Dart, jestem na spacerze, a to jest pączek bez rączek. No, biegaj ziomal. Jej!
Since the last time we went 3 rounds. But if you want to stop, I recall you saying quite the opposite.
I didn't say that. I want you not to depend on this being here for you, thinking you can plug in anytime you want.
I'm aware that I need the Charger's consent.
Jak mówiłem, ten trening jest to full body workout, także musi się znaleźć coś również na cyce, na klatę. I cóż, mam tego dnia lekkie wyciskanie w takim wąskim ustawieniu. Jest to dłoń wężej z każdej strony niż standardowe szerokie wyciskanie. Mam tu około 65% ciężaru maksymalnego w tym wąskim wycisku, czyli 90 kg. Robię 3 seryjki po 8 powtórzeń i robię to naprzemiennie z wiosłowaniem goryla ketlami, bez odkładania. Bardzo fajne ćwiczenie, które wzmacnia mięśnie pleców w tej pozycji, powiedzmy podobnej do sumo. Dodatkowo, jak widzicie, nie odkładam obciążenia na ziemię, dzięki czemu te plecy muszą być cały czas napięte i trzymać wyprostowane plecy, wyprostowaną sylwetkę. Robię, tak jak mówiłem, między wyciskaniem 3 seryjki po 8-10 powtórzeń na każdą rękę. Tutaj był ciężar 32 kg i będę sobie stopniowo dodawał.
Następnie kolejne ćwiczenie, które robię w seriach naprzemiennych. Jest to martwy ciąg rumuński, który tak robię dosyć ostrożnie, żeby sobie wzmacniać tą dwójkę, ten naciągnięty dwugłowy, ale też nie przesadzać z ciężarem, także jak widzicie tylko 80 kg na 8 powtórzeń. I na 80 zrobiłem dwie serie. Jedną serię trzecią zrobiłem ciężej na 100 kg, ale tak jak mówię, ostrożnie. 100 kg to jest wciąż bardzo mało, bo ja Rumuny potrafiłem trzaskać 140 i 160 nawet, także jest to daleko jeszcze w tyle, ale powoli wracamy. I ta stówka też była na 8 powtórzeń. Tak jak mówiłem, między rumuńskimi ciągami też robiłem jakieś ćwiczenie i to ćwiczenie to właśnie są rollouty, takie planki na piłce z wyjazdem przód-tył, dzięki czemu angażuję mięśnie brzucha, stabilizację oczywiście poprawiam oraz mięśnie zębate. Tutaj po prostu 3 seryjki tego między martwym ciągiem rumuńskim po 12-15 powtórzeń. Na sam koniec ostatnie ćwiczenie w takiej serii naprzemiennej, przysiady kozackie, żeby wzmacniać przywodziciele, wzmacniać mięśnie czworogłowe, tak typowo pod martwy ciąg sumo, z ciężarkiem 20 kg na każdą nogę po 8-10 powtórzeń w serii, tak jak mówiłem, 3 serie. I między seriami kozaka, co tutaj widzicie na przyspieszonym tempie, wykonuję sobie podciąganie, 10 powtórzeń w każdej serii, każda seria innym chwytem. Wszystkie te chwyty, co widzicie na nagraniu, były przerobione, ale żeby film był krótszy, to kończymy i wracamy do jedzenia.
No i siemaneczko, ja właśnie skończyłem swój trening, jednak zanim pójdę do domu i zabiorę się za jakiś konkretniejszy posiłek, to mam jeszcze dwa treningi personalne, także w oczekiwaniu na podopiecznych posiłek potreningowy, taki szybki, taki shake białkowy z Alpro, upolowałem w Biedronce, 15 gramów białka i tutaj takie ciacha od dobrej kalorii jabłkowe z dynią, ze słonecznikiem i z gryką. Wypiję sobie szejka, pochrupię trochę ciastek, nie wiem, czy zjem całe opakowanie. No ale taki mam zamiar, bo dwa treningi przede mną, a tu jest 120 gramów ciastek, także ile to kalorii jest? No coś koło 600 kalorii będzie, 600 kalorii plus ten shake, także z 800 kalorii będzie jako taki posiłek podtreningowy między, czy też przed treningami personalnymi, także wsuwam taki posiłeczek, czekam na podopiecznych i potem widzimy się w domu już przy takim konkretniejszym jedzeniu. Smacznego!
Dobra, lecimy. Kolacja. Przedostatni albo ostatni posiłek. Co to jest?
Bulwa.
Bulwa? Pan Bulwa?
Tak.
Będziemy mu doczepiać oczy?
Co będzie jego nos?
Kurczę, myślałem, że to będzie.
Albo nie, włosy. To są jego włosy.
To będzie nos. No to będzie za długi nos. To będzie noga, bo będzie miał dwie nogi.
Trochę za długie. Co będzie miał krzywe nogi.
Pan Bulwa jest niesymetryczny.
Pan Bulwa ma krzywe nogi. O.
Ależ to ręce.
Ma ręce jak ty.
Tak, jest slenderem.
I to jest jego głowa z włosami.
Afro. On ma afro.
Tak. O.
Dobra.
Proszę.
Nie ma nosa ani oczu. Ale oczy można mu zrobić z tych ziarenek.
No, a tu. To jest pępek nawet.
A, myślałem, że mu <laughs> taki niesymetryczny pępek, nie?
No bo stoi bokiem, nie widzisz?
No dobra, <laughs> okej.
Biegnie.
Dobra. <laughs> Prezentujemy, co mamy. Mamy bataty.
Batata.
Batata. Mamy biały brokuł. To jest chyba seler, nie?
To są miecze świetlne.
Okej.
Marchew. Tofeks.
Biała plastelina.
Tofeks. Gdzie to nie jest jak plastelina, to się kruszy. Zielone kury.
<laughs> Zielone kury, okej.
Przecieru troszkę, niedużo. Ryż, soczewica.
Okej.
Psio.
I jest obserwator, który pilnuje, czy czasami nie spadnie coś.
I mamy psa. Mamy psa.
I co to będzie danie takie jednogarnkowe?
Nie. Bo jest późno i nie chce mi się nic innego zrobić.
Dobra, fajnie. Czyli wszystko leci do gara, ale w jakieś tam...
Które już jest? Prawie 9:00. Boże święty, kto ja tu w tej godzinie obiad?
<laughs> Nie no, obiad już byliśmy.
No nie, dzisiaj jedliśmy obiad normalny.
Tak, dzisiaj akurat był obiad.
No, dzisiaj jesteśmy pro.
No. Ok, jesteśmy w trakcie gotowania. Ja tutaj w trakcie gotowania na backstage sobie wsuwam jabłko. On na to jabłko się czai oczywiście. Takie łatwe danie to jest w zasadzie, bo można wszystko gotować razem. Soczewicę, ryż, bataty, marchewkę. Jedynie jeżeli jak ktoś nie lubi rozgotowanego kalafioru, to tak jak my daliśmy kalafior później. Całość można gotować powiedzmy jakieś 15 minut. Kalafior został dodany tam po kilku minutach, żeby nie był rozgotowany. I na sam koniec będzie dodawane tofu w kostce i przecier pomidorowy, tak już jak wszystko się zagotuje, nie? Także łatwe danie, bo wszystkie warzywa razem gotujecie. Potem dodajecie tofu, przecier pomidorowy, a w międzyczasie możecie sobie jeść jabłko. Także gotujemy.
I tak finalnie prezentuje się nasza potrawka z soczewicą, z białym ryżem, marchewką, selerem, tofu i batatami i przecierem pomidorowym. Także taka potrawka, jednogarnkowe, proste danie. Zabieramy to do serialu i smacznego.
No i na sam koniec po zjedzeniu potrawki z batatów, z tofu, marchewek i tak dalej, przeliczyłem sobie, że troszeczkę białka by się przydało jeszcze tego dnia zjeść, bo tak jak mówiłem, był to dzień jedzenia bez użycia odżywki białkowej na diecie wegańskiej, na diecie roślinnej. Nie miałem odżywki białkowej, a białko trzeba było podbić, także wybrałem swoje ulubione źródło białka chyba, czyli fasola. Wiem, że wcześniej było dużo warzyw, ale mój brzuch jest jakiś mega pancerny i u mnie to nie sprawia problemu. Zjadłem sobie puszkę fasoli i trochę chleba, żeby ten poziom białka podbić. I gdzieś tutaj na koniec macie makrosy z całego dnia, jak to wyglądało. Także trening, jedzenie, vloga z całego dnia. Łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie i widzimy się w następnym filmie. Na razie.